Festiwal Sportu w Skarszewach to corocznie weekend pełen wrażeń, tych sportowych i to na najwyższym poziomie. Wpierw Puchar Polski, a teraz młodzi sportowcy rywalizowali w Mistrzostwach Świata Fit Kids Federacji G P A Polska. Niebywałe umiejętności zawodników zrobiły wrażenie nie tylko na sędziach. Nieraz słyszeliśmy głośne wow pochodzące z widowni.
Imprezy robimy już długo, e, natomiast Mistrzostwa Świata robię po raz pierwszy. Poziom zawodów u nas tutaj jest bardzo wysoki, więc to nie było tak sobie hop siup tutaj dostać się na dobre miejsce. Też mocno obsadzone kategorie w ilości i to, co tu wyraźnie właściwie było widać i to, co też podkreślają sędziowie, są minimalne różnice czasami między tymi zawodnikami. Poziom jest naprawdę bardzo wysoki. Zjechały się najlepsze kluby z Polski, co mnie oczywiście bardzo cieszy. W niedzielę mamy trzeci dzień naszego festiwalu sportu. E, Będą to sporty sylwetkowe, a więc kulturystyka i fitness. E, Zaczynamy o godzinie dwunastej. Zapraszamy oczywiście serdecznie wszystkich e, do nas.
Nieodłącznym partnerem festiwalu sportu jest miasto i gmina Skarszewy, które od lat gości w hali Skarszewskiego Centrum Sportu najlepszych młodych zawodników Fit Kids.
Ja jestem po prostu bardzo dumny, że po raz kolejny w Skarszewskim Centrum Sportu ma miejsce taka fantastyczna impreza. To są oczywiście wielkie brawa dla Wojtka Nadolskiego, który jest prezesem federacji organizującej zawody Fit Kids, również zawody kulturystyczne, które już od kilku lat odbywają się między innymi właśnie w Skarszewach. Ale to jest również powód do dumy jako dla włodarza, który może razem z mieszkańcami cieszyć się tym, że taki właśnie obiekt funkcjonuje w gminie Skarszewy. Kolejne wydarzenie, kolejna fantastyczna impreza, co daje nam powody do radości, chociażby dlatego, że już wkrótce rozpocznie się budowa krytej pływalni, czyli basenu, który również powinien tętnić życiem i który również powinien dać mieszkańcom całego Kociewia świetną okazję do tego, żeby odpocząć, pobawić się, no i dbać o kulturę fizyczną.
Wysoki poziom zawodów potwierdzają sędziowie i trenerzy.
Uważam, że dzieci dzisiaj naprawdę zaprezentowały bardzo, bardzo dużo. Poziom zawodów, tak jak wczoraj i dzisiaj, również jest wysoki. Zwracamy uwagę, wiadomo, na czystość ruchu, na takie obycie na scenie, czyli taką prezencję, elementy typowo fitnessowe i także te elementy akrobatyczne.
No, jestem naprawdę bardzo szczęśliwy i bardzo się cieszę, że prawie wszystkie zespoły i również zawodniczki, które występowały indywidualnie, odniosły dzisiaj wielki sukces. Przyjeżdżamy tu już jakiś czas i jesteśmy bardzo zadowoleni. Jest naprawdę bardzo fajna atmosfera i będziemy przyjeżdżać nadal.
Niezależnie, czy było to pierwsze albo trzecie miejsce, wszyscy zawodnicy cieszyli się z osiągniętego wyniku.
Udało się, dużo na to ćwiczyłyśmy.
No i jesteśmy bardzo zadowolone. Miałyśmy nową dziewczynkę w trio, na, dlatego miesiąc przygotowywałyśmy się do tych zawodów. Krótko, ale udało się.
Bardzo się cieszę, że jesteśmy na podium i że coś zajęliśmy.
Ogólnie fajnie, ogólnie fajna scena yy, i no fajne puchary.
Nie spodziewałyśmy się, że wygramy, ale no wygrałyśmy.
Gratulujemy wszystkim, którzy wzięli udział w Mistrzostwach Świata Fit Kids Federacji G P A Polska. To było naprawdę niesamowite widowisko. Pamiętajcie, że to nie koniec emocji i zapraszamy na Festiwal Sportu również w niedzielę. Wpadajcie do Skarszew.